Strony.
A wujek Marek jak się cieszył. O ja też, ja też. I gdy, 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 gdy. Co? No, o jeszcze.
Co?
Co?
Siemanko wariaty, patrzcie, zaczynamy odcinek z projektami. Na drugim kanale będzie druga perspektywa, czyli jak kaczorek będzie nagrywał.
Trzeźwy.
Więc jeśli ręka będzie chodzić albo jakieś dziwne słownictwo, to wiecie, do Grzesia.
A wczoraj, a jutro będzie jego dziewczyna latała. Będzie wystrzałowa.
<laughs> No, patrzcie jaki szczęśliwy. Tu jest ile? 140 rakiet, powinno być 144, ale wcześniej trochę wyszaliliśmy. No, patrzcie jak on się jedzie, jak panicz.
Paluszkiem jednym trzyma.
<laughs> Lordini! Ta, Houdini! <laughs> A tam Andrzej ciągnie, o.
A Peus papa.
<laughs> Papa. Sąsiadka patrzy i mówi, co oni będą robić?
O.
Tam jest Andrzej, no i dobra.
Ktoś zakończy.
Kacz, szpakla, jedziesz! No, zaraz zobaczymy. Jak myślisz, ile zostanie?
O. No, ja myślę, że 10.
<laughs> To wszystko jest na szybkim lądzie!
Andrzej? Ale uciekł, jest dobrze.
Dobrze, dlatego zrobiłem tyle czasu. O, tak, ładnie się palą. Powolutku. No mam długie ląty. O! Ostatnia! Jestem na linii strzału! Nie bój się!
Aż Happy New Year, kurde!
<laughs> Mam nadzieję, że kaczor to dobrze nagrał!
Ale w kaczoru nie leciało, to miał szczęście.
Wszystko na nas leciało! I nad naszymi głowami.
Ale mówili, że nie doleci do drzew, było tak na styk.
This is prank, bro! <laughs> Dobre były! Ja widzę, chyba dwie zostały.
Jakie chyba są trzy, no. I na końcu może jeszcze jedna?
Ja powiem wam tak. Na kanale Machony bez spiny zobaczycie kaczora nagranie.
Z drugiej strony.
On to powinien wszystko ładnie nagrać, bo to leciało wszystko nam nad głową. A kaczorek z drugiej strony nagrywał.
Jakim cudem takie kąty były, że jedna tam, a druga w tą? No, no.
<laughs> Bo to były wyrzuty kątowe. <laughs>
A, okej.
Kolejny projekcik, 6 wyrzutni. TXB 263 bodajże, nie Andrzej? TXB 263, dobrze pamiętam.
TXB jakiś tam.
Taka piramida Cheopsa, czyli tak. Najpierw będzie strzelała jedna, później zapalą się dwie i na końcu zapalą się trzy. Czyli jedna sobie dostrzelała, przestanie, później dwójeczka, przestanie i potem trójeczka. Oczywiście, żeby było lepiej, postawimy to po prostu w linii leżącej, żebyśmy widzieli, jak czy mniej więcej te 200 metrów przeleci. Ja nagram z jednej z perspektywy, kaczorek nagra z drugiej z perspektywy. Ale zanim do tego dojdziemy, mamy tu jeszcze takiego małego bonusa.
Single shoty od Piromaxa, za co dziękujemy. Takie singielki. To jest Scream Bank. Tak? Nie, Scream King. Takie screamki dostaliśmy od Piromaxa, za co dziękujemy. No nie. <laughs> Ja widzę! Miał stać za studzienką. Zaraz zobaczymy. Znów kaczorek ma lepszy punkt widzenia. Znów kaczorek ma lepszy punkt widzenia. Daleko lecą.
Nic się nie stało, jest dobrze.
Jak?
Elegancko.
Ładne. Dobre. Andrzej, udało ci się.
Choć było blisko auta, ale z nic. Tego.
Tu nie ma auta.
Tam stoi.
A? Kolejny projekcik, Boa Dusiciel. <laughs> Tu jest 2400 laser ballsów, zobaczcie. Tak, to pięknie idzie. O, tik, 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 tik. I tutaj już się zaczynam od Piromaxa Moskitowski, za co serdecznie dziękuję. Tik, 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 tik. Tutaj, no jak widzicie, się kończy.
Parę odpadów.
Tutaj jest do połączenia.
Co ty, to tu, nie?
O, no tak. Tutaj trzeba tylko złapać. <laughs> Co on taki powykrzywiany, ty?
No tak ma być.
Mordo! Co on taki powykrzywiany?
Masz, Andrzeju, ty jesteś specjalista.
Tik, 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 tik. Tu się nie przejmujcie, że jest mało, bo to wszystko w jednym tempie pójdzie po prostu. Spakla! Odpalaj! Odpalaj, nie dygaj!
No i latało.
Uj! Uj! <laughs> 2400. Pawełek, lepiej się cofnij.
No, jeszcze troszeczkę.
<laughs> Bo na początku to tak będzie taki efekt.
Delikatnie.
<laughs> O, ui! Tak to jest delikatne, wiesz. A tu fajnie startują. Ho! Nawet pikają.
Ale sporo nie startuje. Kiedy dojdzie do tych wszystkich naraz. Słuchaj, jak spadają, słyszysz?
I żaden nie poleciał w tą stronę, tak.
Słyszysz, jak spadają?
No.
Jak taki gradzik. Pyk, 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 pyk.
Kamyczki, no.
O, patrz, wszędzie są.
O, są.
Są wszędzie.
Tak.
Wiu, wiu, wiu. <laughs> No, wszędzie leżą małe moskitoski. Tak, ale faktycznie jak są za ciasno zbite, to dużo nie startuje.
Nie latały. O, ta chmara.
Tak. One muszą mieć jednak sporo, sporo luzu.
I tak tak źle nie jest. Jakby sporo poleciało.
Nie, no sporo poleciało, ale te, co nie poleciało, to widzisz, wszystko tutaj jest.
No tak.
Wiesz, tak to wszystkie się ładnie spaliły, tu nawet asfalcik przysmażyło.
No, tak wyczyściło.
Tak, wszystkie odpaliły, ale widzisz, one jednak potrzebują luzu. Ale ich tu jest.
Rozpuścić.
Ale się ładnie. Okej, weź już tam parę razy chlapnij. Mamy teraz projekt
Trzyma się to w ogóle?
Kiśka Andrzeja.
Ty, kurwa, stabilne jak socjalizm.
Ale
Kiśka Andrzeja. O, właśnie spoiler, co tam jest. Cały karton zumbumów.
oj, ta taśma jest tak...
Dobra. To był znak, że już starczy.
Dobra. Lecimy z projektem Kuśka Andrzeja. Miało być inaczej, ale wiecie, no cenzura i te sprawy.
Andrzej to potrafi.
Zaraz zobaczymy, co to tam on wymyślił. To jest projekt, wykonanie, pomysł Andrzej. Andrzej K. Jak chemik.
Andrzej Żabka. Żabka, Andrzej.
Jak żabka. Zaraz zobaczymy. Zrobiłeś tam wszystko naraz, czy jakiś finał będzie? Na razie tak delikatnie, nie?
No spokojnie.
Tak.
Odpalił. Andrzeju, powiem ci tak, nawet ci się kurde serie udały.
Elegancko.
Nawet ci się udały serie, no! Powiem ci, Andrzej, jestem z siebie dumny.
Jakby bliżej stał, to
Będą z siebie dumni. Co? Postarałeś się, wariacie.
Daj z siebie 30%.
Wszędzie gipsy leżą.
O!
Wszędzie gipsiki leżą. Jak to wygląda? Tylko się nie nachylaj, mordo. Dobra.
To wywaliło?
Wszystko poszło.
Nagle wszystkie wypaliły.
Ale to na razie nie ma co tego ruszać. Bo nigdy nie wiadomo.
Po paru strzałach to zrezygnuję z tej pozycji.
Dobra. Dobra! Tylko pamiętaj, strzelaj pod wiatr.
I nie celuj w drogę.
Już?
I nie celuj w drogę.
Dawaj, kaczorek V2.
Ty, Kazik, nagrywaj.
Kaczorek, a ty nie nagrywasz?
A mam nagrać?
No nagraj, Kazio! Nagraj, Kazio, możesz latać za jego plecami. No tak! To jest przedostatni już projekt. <laughs> Kazio, zobacz, on idzie jak drepcze, jak sarenka. <laughs> Jak Fred Flintstone. <laughs> Oczywiście jedno. Zobacz go! <laughs> Ale się wczuł w rolę, ty! Zobacz go! <laughs> Popierdzielony! Wow! Kulki pod nogami! Łapa! <laughs> Ale się wczuł w rolę nad łbem kuleczki! O, to było dobre! <laughs> Ja widziałem kulki nad łebkiem. Kazik, zdałeś test 10 na 10. Co? O, zobacz! Zobacz! Nawet widzowie to robią, podobało się! Zdałeś test! No i ostatni projekcik na zakończenie odcinka. 3, 6, 9, 12 bazuk. W tym chyba większość to jest E i chyba dwie są F. Podziękowania dla importera Piromax za oto te rakietki do projektu, proszę bardzo. Ładny kącik, żeby nie było. Proszę bardzo. Andrzej tam rzeźbi na lącie białym, żeby wszystko naraz tam po 3-4 trytytki jest dodawane. No i za chwilę zobaczycie efekt końcowy. Już kaczorka nie będę ganiał, żeby to nagrał. No już nagramy to. Nie, już kaczorek, tamta kamerka się ładuje. Odpalaj. <laughs> Ja już widzę, jak babcia to zobaczy. To jest Katiusza!
O panie. O panie, o je panie, o panie, klepot jaj.
Chowaj łeb, chowaj łeb. Chowaj łeb. <laughs> Zobacz, z 10.
To Katiusza, kurna, z prawdziwych dobrych rakiet.
Ale poszło pięknie.
Od razu widać, kurwa.
<laughs> O, ty, nawet ani jedna nie została. Wszystkie poszły.
Tak, gdzie kurwa kije?
Jakie kije?
A, są. Bo tu mówię, przerwa taka, no.
<laughs> Jak Andrzej?
Kurwa, jak u Chińczyków.
<laughs> Jak u Chińczyków! No to tyle. Trzymajcie się ciepło.
O!
Zimne ognie!
Co tak uciekasz?
Co tak uciekacie?
No, tak trochę za szybko to.
No, to tyle. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i o innych.
No właśnie się
No, odpalaj projekt! Odpalaj, nie dygaj! <laughs> Myślicie, że wszystko pójdzie?
Będzie tylko nakręcą, jak ucieka.
Ale ja dygam!
Dawaj, uciekaj, świecę ci po oczach, żebyś widział.
Run Forrest!
Run Forrest! <laughs> Ty, ale uciekaj naprawdę, bo to jest odpalaj, nie dygaj projekt.
Kurwa, powiem ci, ciężko się...
Oho, oho!
Chyba już rozumiem czemu.
Mówiłem? No! Ale... O! I po stojaczku! I miałem stojaczek.
Miałeś stojak.
O tym mówiłem, zobacz.
Ty, ale 11 złamał.
Kuśtyk, jak robił ten projekt, jemu wszystko ładnie poszło. A tu widzisz, od razu poszły.
Ty, ale powiem ci, że jedną to nawet chyba wykrzywiło, wiesz, rurkę w dół.
Co?
Bo rurka walnęła od dołu i odbiła się od ziemi i na ziemi wybuchła.
Ach.
Przedostatnia jakoś.
Ach, ja już zostawię to bez komentarza.
Do poprawki.
Do tych singli, bo to nie ma co. To już...
A ja powiem tylko tak, do poprawki, troszkę.
To nie ma co, tylko ciekawe, czy stojaczek cały. O, i po tym polu.
O,
Ostatni projekt miał być hit i na sam koniec wyszedł kit. Ale to niestety, ale to nie jest nasza wina, tylko wina to jest po prostu producenta i importera.
ale już nawet pierwszy walnął.
O, proszę bardzo. Wszędzie odłamy, tam.
No coś tu jeszcze się...
Wszędzie są odłamy.
Ty, poznikały.
No porozrywało je.
Oho, rurka mi... Stojak... O!
Jak? Ale go O ja Zobacz. To ja już wiem, czemu aluminiowe też się używa. O ja pierdzielę. Zobacz.
O kurna, patrz.
Zobacz.
Cały środek ci wywaliło.
Zobacz. Poszło to.
Kurna, myślałem, że...
Poszło. To już stojak jest do wyjebania.
No, to widziałem, to pierwsze. Zobacz, pierwszy już jak rozwalił.
No zobacz.
Kurna.
To dlatego używa się w pirotechnice aluminiowych rur, jak macie szelki. O. Bo aluminium nie rozwala się na drobne kawałeczki, tak jak stal.
O, ten skończył.
A najgorsze jest żeliwo. No zobacz. Ale rozpierdoliło.
No to najgorzej, a to pierwszy był ten.
Ej chuj.
I najgorzej.
Stojak za 5 stów poszedł. Zobacz.
A taki fajny amerykański był. No cóż.
Teraz powiedz mi, komu ja mam rachunek wystawić? Komu mam rachunek wystawić? Widziałeś? Co, jedno wybuchło, ale to przecież było w głębi. To zobacz, wybuchło, rozwaliło i tu poszło.
No ale to by ci rozwaliło, gdyby jeden, no to by rozwaliło tylko to, a nie resztę. To akurat, no chyba wydaje mi się, że to jest akurat wina producenta.
No.
Niestety, bo tu...
Dobra.
Zobacz, no kurna... A nie, tą wygięło od tego, ale no...
To już po. To już po.
Ale mówię, pierwszy najbardziej rozwalił, zobacz to.
No, zobacz ostatniego, zobacz tu. Zobacz.
No. No.
Zobacz, cała studnia jest w tym. Ale wiesz co, na całe szczęście, cała siła poszła w tamtą stronę z odłamkami singli.
Tak, no
To znaczy, no z wiatrem poszły. No dobra, bierz kaczor w łapę i idziemy. I tym smutnym akcentem kończymy ten odcinek.
jeszcze... Zaraz przyjdę po reklamówkę, żeby to zgarnąć.